Dobra, daj jakiegoś Jailora chociaż. O, szybki inżynier. Mogę szybko, nie, co ja mam? Torch. O, ja dużo widzę po prostu. Co, zaraz ginę od cholera, będę wywotowany. Taki będzie laścik ze mnie. Idzie AB, Nathan i Bloody. Fantastycznie.
Serdecznie. Dobra, gdzieś ciało?
Obliczalny uciekał, obliczalny uciekał, obliczalny uciekał od ciała, zobaczył mnie i się cofnął.
Ja uważam,
No co gadasz w ogóle?
Na podstawie moich informacji ja bym dał na obliczalnego tutaj.
Też uważam, że to obliczalny.
Nie, naprawdę, bo to nie
Odbiegał od ciała, zobaczył mnie i wrócił, zgłosił.
Nawet jeżeli byłaby taka sytuacja, to moim zdaniem obliczalny zgłosił na tyle szybko, że nawet jeżeli to by nie był bait, to on powinien poczekać, sprawdzić, czy może ktoś się nie odmorfuje, wiecie, o co chodzi? Ja bym dał, że obliczalny.
No to jeżeli tak, to...
No dajmy mu się wybronić, no.
Jeżeli mnie wygłosujecie, to jeszcze za mną Legiona pójdźcie, bo jestem crewmate'em. Mam rolę, która no nie mogę powiedzieć,
Ja dopiero wbiegłem do laba, zobaczyłem biegnącego w swoją stronę obliczalnego.
Przed chwilą ktoś zabił w tamtym miejscu. Podbiegłem do ciała, ty wbiegasz na nie. No to kogo mijałeś, kto wybiegał? No bo tak to ty musisz być.
Nikogo, nikt nie wybiegał.
No Zabić.
właśnie nikt nie wybiegał. Zabiłem, wybiegłem i się wróciłem, jak debil.
No, a ja zabiegłem
Ej, czy to mogli być lowersi?
Tak.
No to jak to byli lowersi, no to super.
No kurde, trochę, jeżeli chodzi o grę, uważam, że to obliczalne, ale jeżeli chodzi o jego tłumaczenie, to trochę mówię.
Tiebreaker?
Lubię ludzi, Boże. To ja mam odwrotnie, ja nienawidzę. <laughs> Nie no, ludzie są spoko. Niech się nie zabijają w Among Usie cały czas.
Ej,
Nie wiem, co się wydarzyło, ale bałem się dubla,
A to nie był Medard przypadkiem?
To myślę, że to był Medard właśnie.
Przesada, nie? To jest Graf i Bladi w takim razie.
Nie, my staliśmy razem w prawo.
Nie, my byliśmy teraz
Medard mógł mnie w pierwszej rundzie przy weaponsach.
No dobra, to Medard, no dobra, to inaczej. To powiedz, Medard, co się wydarzyło?
Zostałem steleportowany do was do laba, biegał AB, widziałem, że Patmas jeszcze do specimena idzie do góry. Szedłem w lewo i zobaczyłem, że zamknęły się drzwi do tego miejsca, gdzie się robi tego taska. Zacząłem otwierać drzwi i włączył się reaktor. I jak skończyłem otwierać drzwi, to było ciało koło mnie szare.
Ja widziałem, jak Medard akurat jak ciało padało, odbiegał od niego, ale mu się nie udało zwinąć.
To ja myślę, że to jest wtedy Blady i Graf. Taka jest moja personalna opinia.
No nie jesteśmy, my teraz dobiegaliśmy z Meda.
No
my staliśmy, jeszcze ktoś z nami był, jeszcze trzecia osoba z nami była, to pan potwierdzi.
Jakby oni byli razem, to by teraz cię zabili po prostu Medard, a nie?
Tak, Bez sensu.
dokładnie.
I jeszcze mam jedną teorię, że może to była jakaś bomba, która została wcześniej położona.
Okej, to ma sens.
Jakby to była bomba, to ja też bym umarł.
Ale tak to by chyba więcej
ale może ale byłeś obok trochę, byłeś trochę
jakiś super musiał być. Wydaje mi się, że to był Patmas, wydaje mi się, że to był Patmas, który wbiegał z specimena do góry za AB.
Co ty gadasz w ogóle?
I to był jakiś super.
Patmas jako bomber?
Nie no, Patmas...
A Patmas w ogóle to ciało zgłosił.
Tam przebiegłem i zreportowałem tylko.
Patmas był ze mną w specimenie wcześniej.
Aha.
Co ty gadasz?
Okej.
Co tu się...
To było dziwne.
Ej, AB, mi się wydaje, że Pac nie jest szeryfem, szczerze mówiąc. Jeśli on teraz będzie grać szeryfa, to mam wrażenie, że to coś to...
Teraz już nie wiem, komu ufać.
No.
Drugim jest Bloody.
I Pac, na jakiej podstawie, Pac, to stwierdzasz? Dawaj.
Ale mać.
Pac, dawaj, na jakiej podstawie to stwierdzasz?
Na jakiej podstawie? Kurde, kręciliście się dużo razem, jakbyście chcieli walnąć jakiegoś dubla, ale nie mogliście się zgrać. W sensie nie wiedzieliście, kto ma zacząć to.
Jak twoim
W labie mówię wcześniej, w labie wcześniej.
Ale jak twoim zdaniem, Pac, mieliśmy walnąć tego killa przed rakietkami? No powiedz mi, jak to twoim zdaniem mielibyśmy?
Jakimi rakietkami?
No to co przy Medardzie.
No tak się kręciliście, jakbyście mieli. Nie wiem, ja tam dobiegłem i tylko zreportowałem, ale...
No to powiedz mi,
no nie wiem, ogólnie Patmas na naszych oczach, no.
Tak, Patmas
Tylko nie wiem, czy on jest szeryfem, czy jest jakąś neutralką typu Juggernaut.
Czy nie?
Nie wiem, Patmas na mnie nie najeżdżała, Graf i Bloody automatycznie, tak jakby się nie dogadali na double killa i chcieli jakoś wyjść.
Nie,
Dobra, no to impostorzy, strzelcie szeryfa, jak możecie.
Nie robiliśmy żadnego, nie było zgadywania na żadnego double killa. I co? I po prostu
No, ja bym dał skipa, ale
nie wiem, zagłosujcie jak uważacie.
Ja uważam, że to, co teraz robi Pac, i strasznie nie wiem, czemu najeżdżasz na mnie, Pac, to jest takie, wiesz.
No dobra, to dam ci spokój, Bloody, nie ma problemu.
To już koniec?
No, nieźle.
Biegnie mnie z***ć, nie?
On był szeryfem, wydaje mi się.
Jak to szybko? Co jest?
Był szeryfem?
Jak wy szybko te ciała?
On się na tym, na katonie.
Nie wiem, on się na mnie nie, on się na mnie...
tak,
No, podejrzewaliście Medarda, no.
Ja poleciałem w lewą stronę i nagle pojawia mi się report, więc albo ty albo on się od ciebie...
Nie, właśnie nie widziałem nigdzie ciała, tylko report widziałem. Się cofnąłem i... Nie wiem, ale no strasznie Bladiego, strasznie Bladiego.
Właśnie też się cofnąłem wtedy.
Tylko nie ma sensu, czemu on we mnie by próbował.
Bo Bladiemu odpuścił.
Tylko że moim zdaniem nie jest to miarodajne, dlatego że on generalnie osądza mnie dlatego, że byłem przy tym killu, gdzie był przy okazji Graf i gdzie on też był, gdzie był przy okazji Medard. No, jakby z mojej perspektywy, jak my byliśmy wtedy w tym medzie, po prostu podbiegamy do ciała i faktycznie Medard był przy tym ciele, dlatego po prostu naturalne to było, że powiedziałem, że być może Medard mógł rąbnąć.
Dobra.
Natomiast jeśli Medard tego nie rąbnął, to musiał to rąbnąć albo jakiś bomber, albo jakiś słuper. Dlatego podejrzewałem bombera.
Mi się zdaje, że to jest...
I może faktycznie Graf był po prostu tym bomberem.
Mi się zdaje, że to AB i Bloody, tak. To
Nie, Katon, zabiłbym ci za plecami teraz. A ja ale za losowy vote, ja pierdolę. Po chuj Katona clearuje, po chuj Katon clearuje, no, powiedz ty mi.
No był, bo się tak serio spiął.
Epilepsja, moment.
Co jest?
Jak wy to
Dobra, no już No drugim jest Bloody w takim razie. Dobrze.
Nie jestem, jestem wigilantem, Jak już bardzo chcecie wiedzieć.
Dobrze strzeliłem. To dlaczego razem z impostorem głosowałeś? Tylko wy we dwójkę.
Ja
Od kilku rund was obserwuję.
No bo już ci mówię, mówisz, dlaczego z czym głosowałem? Z impostorem na co głosowałem?
No razem wspólnie głosowaliście zawsze na jedną osobę.
Czyli na kogo?
No na Patmaza, na kogo tam jeszcze?
No, No, dlaczego?
nie pamiętam na kogo.
No bo byliśmy przy tej sytuacji, no i wydawało mi się, że Patmaz
Na Medarda chyba.
A Medard też był przy ciele. No generalnie co ja mam ci powiedzieć? No Graf do mnie pomachał, no to się uśmiechnąłem i powiedziałem spoko, no spoko, ale generalnie Graf wtedy nikogo nie zabił, jeśli o to chodzi. Prawdopodobnie nikogo nie zabił. No.
No nie wiem, no Eybiego dobrze strzeliłem, według mnie drugim jest Bloody, możecie mnie...
Ja uważam, że jeżeli
I faktycznie dobrze strzelił, ty, żyje.
Dobrze strzelił, tak.
Ja uważam, że jeżeli wywalimy Bladiego i gra się nie skończy, to możemy wywalić Medarda i koniec gry.
Ale ja już ja już byłem z AB, ja już ze wszystkimi generalnie byłem. Ze wszystkimi współpracuję, jak widzicie. Co nie współpracuję.
Ja uważam, że najpierw Bloody, a jak gra się nie skończy, to Medard i tyle.
No.
No.
Ze wszystkimi współpracuję tutaj w tym lobby. Każdego mam kolegę, co nie?
<laughs> Ja cię nie widziałem ani razu.
Ja też.
Ja nawet Nexe nie, zapomniałem, że Nexe jest w tej
No tak, bo ja jestem, wiesz, incognito.
Bo jesz McDonald's.
Nie, jestem incognito engineer.
Blady, próbowałem cię wykierować, Blady, próbowałem grać z tobą.
Monitorowałem ulicę,
ale
Dawajcie, laścik, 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 laścik.
Nie może twojego konta. Dobra, zagrajcie.
Nie, wyjdźmy. Spokojnie, nie, musimy z Katonem, koniecznie. Dobra, widzowie, sprawa wygląda w ten sposób, że nie ma Bladiego, nie ma Mandzia i mieli się dzisiaj pojawić. Bardzo szybki kill, instant, że tak to powiem. Jakaś bomba.
To był szybki frag.
Szybki kill, no.
Najszybszy, co
Nie, to nie był bait, to nie był bait. To nie jest bait. To nie jest AB też raczej.
To nie Nexe, bo był na lodziku.
Diego i Troja, ale to wyglądało, jakby oni też tego nie zrobili, tylko sobie biegli.
Diabeł, to, jak my pobiegliśmy do przodu, to to ciało padło za nami. Więc te trzy osoby wraz ze mną po prostu...
Niewidzialny kawałek, Tak
No.
No ale ja biegłem przed wami, ja się...
Ale w którym miejscu ciało w ogóle?
Dlatego mówię, AB,
No właśnie, ciało gdzie jest?
Na drzwiach do rakietki.
Ta, no.
Okej.
To nie ja, nie Patmas.
Jeśli to jest jedno ciało, wydaje mi się, że bardziej to jest super niż bomber, no bo tam bardzo dużo osób przebiegało.
Super. Nie, no wydaje mi się, że to był super, bo tak
To kogo możemy mniej więcej o ten?
Ja mogę wyczyścić Blackiego, Diabła, no siebie.
No i ja też, bo biegłam z diabłem.
Tak, my byliśmy na dole przy ofisie.
Ja na prawym paliwku.
Ja wiem, że biegłem
z lodzików.
po
Nie, to musiał super walnąć, bo ja widziałem, jak za mną pada to ciało i nie było takiej animacji, że ktoś to zrobił. Tam chyba nigdy nie było.
Nie, no tajemniczy też tego nie zrobił.
Żal mi się podobają te szybkie lobby, w sensie, że tak jest szybkie wotowanie.
No, to prawda.
No. O nie, tylko nie to.
No.
Nieźle.
Miał być super, a jest swaper.
No, jest to i to.
To i to i.
Toj, toj.
To, troj, troj.
Bardzo szybki frag znowu. I drugi obok. Batman wybiega z specimena, więc to raczej nie mógł być on. Ani jednego, ani drugiego nie, raczej nie zrobił.
Co tam się
A gdzie to było? Gdzie to było? Gdzie to było? Gdzie to było? Gdzie to było?
A, to ciało chyba było gdzieś wyżej.
Where?
Ciało pod kompsami, uciekała od niego Luna.
To nie Nexe.
No, z tego fraga mogę wyczyścić AB'ego i Nafcie, więc...
Ja mogę też.
Nie uciekałem,
A kto był w labie przed chwilą?
Nie uciekałam, robiłam lodzika pod elektrykiem, którego nie zdążyłam zrobić w poprzedniej rundzie, więc tam wróciłam po zrobieniu temperaturki i potem poszłam do O2.
Jak kobieta, to mówi, to
Ogólnie Bulwa też raczej nie zabił. Kamilek, no mógł zabić.
Ja cały we mnie, no. Sys. Dobra. Ciało jest pod kompsami.
Kamilek jest jesterem pewnie.
Ciało jest pod kompsami.
Tak.
Widziałem, jak biegnie Luna od niego w stronę O2 na wysokości tej linii, jak masz dużo wolnego terenu, tego dworu. I to dosłownie widać w momencie, gdzie ona stała, to już widziałem ciało. Więc no na 100% nie widziała, no nie wiem, no chyba, że odbiegła i w tej sekundzie...
to w takim razie widziałeś jakiegoś morflinga albo glitcha, bo mówię, ja robiłam lodzika pod elektrykiem, którego nie zdążyłam zrobić w poprzedniej rundzie i stamtąd pobiegłam od razu do O2. Wcześniej robiłam jeszcze temperaturkę przy ofisie tam po prawej stronie.
Okej.
Dobra, może mi Widzę, kiedy ktoś umarł, to dosłownie timingowo się zgadza, to jest Luna. Mam rolę, która widzi, kiedy ciało pada.
ja
Nie bierzesz pod uwagę w ogóle tego, że rzeczywiście może być jakiś morfling albo glitch.
no i ten super, nie?
Nie może
Z po pierwszej rundy może być.
A, jeszcze super, no to druga sprawa.
No.
Dobra, czy to jest...
To może ja mi to moje.
Nie no, gdzie ty?
A, daj spokój.
Tylko pewniaczki. Ty, ale te fragi dopadają w sekundę dosłownie. Nie Blaki. Blaki pewnie sobie... O, ciało znikło! Czy nie?
Report.
To był w O2 teraz.
Ja i mijałem się z Legionem, bo
Blaki nie zabił, Blaki nie zabił, Blaki czysty z tego
Czekajcie, czekajcie, bo na O2 jakieś 10 sekund temu widziałem też Lunę, tak tylko mówię.
Była razem ze mną, ja pobiegłem w górę do świateł z Patmazem, no i światła zostały naprawione chyba przez inżyniera.
No,
Pobiegłem w stronę laboratorium.
Ja skończyłem rundę.
Dobra, Kamilek, skoro ty już się wywaliłeś w poprzedniej rundzie, powiedz, ile to ciało ma sekund. Skoro ty się i tak już wywaliłeś w poprzedniej rundzie na tą rolę.
No około, nie wiem, 7, 8.
Error. <laughs> Co?
Nie no, chłopiec z jesterem. Nie wiem.
Albo jester, albo impostor, w sensie...
No dobra, no to słuchajcie, ja znalazłam ciało pod O2 i widziałam faktycznie możliwe... Kto to mówił, że był w O2?
Ja mówiłem, że jestem w O2.
Ale Blaki nie zabił 300%.
Ja zbiegałem od elektryka w dół i Legiona zminąłem na O2.
Tak, Ja biegłem do góry. Ja biegłem do góry, jestem przy kabelkach tam w rogu.
Ja myślę, że to Legion mógł zabić, ale to jest tylko sus.
Ja z butelek tam pobiegłem, a na butelkach
tak myślę.
Dobra, Super, no chyba wydaje mi się, że z pierwszej rundy super, nie?
widziała mnie wcześniej Luna.
No myślę, że tak, no.
Jest generalnie problem. Problem z gatunku, czy to jest takie proste, czy ktoś leci w... Bo jeżeli to jest takie proste, no to Legion z Luną się nie popisali. Fragi lecą dosłownie co cooldown. Reaktorek jeszcze. Walnięty. Ja się jakbym był walnięty szczerze dzisiaj. Instant teleport po dispersie. Na reaktorze. A tu drugi. Jest super.
Dobra,
Nie, co to za troll?
Co się stało?
Co to za troll? Czemu? Czemu report?
Nie wiem, bo się kręciłeś.
Przecież Venerer obok nas stał.
Jaki Venerer?
Nie, no.
Jaki Venerer?
A nie, dobra, ja
jest Batmas, jest
Ale gdzie, w którym miejscu?
Czekaj, czekaj, ja jestem zahipnotyzowany, sorry.
Ja też jestem zahipnotyzowany, bo na starcie widziałem trzech siebie. <laughs> Zaczyna się runda, a wszyscy moim skinem biegają obok mnie.
Dobra, kto ma jeszcze hipnozę na sobie?
Ja nie mam, ja nie mam.
Ja nie wiem, jak
Jest taka rola impostora, która może cię zahipnotyzować i po prostu masz
rola.
Czyli tak, nie nie Blaki
schizę w postaci tego, że albo widzisz szare ludki.
Gdzie jest ciało?
I nie Troj.
Na lodziku górnym przy prawym reaktorze.
Ej, dobra,
Ale to padło przed dispersem czy po dispersie?
To ciało chyba po dispersie ten padło.
No to ja też tam z wami przecież na tym evencie byłem.
Na pewno Legion zginął po dispersie. A
Luna biegła od góry, od prawego reaktora i minęła mnie do ofisa.
A ja widziałem,
Nie biegłam od prawego reaktora, tylko mnie tepnęło na wenta pod
Dobra, walnijmy tą Lunę.
Ja uważam, że to może być Luna też ze względu na moją rolę, więc...
No już trzecie podejrzenie, nie?
Ja mówiłem, że to jest Luna, no mówiłem, że to jest Luna.
No ewentualnie Kamilę Queen.
Mnie tepnęło na wenta pod laba z kilkoma innymi osobami, więc ja zbiegłam stamtąd, normalnie.
No okej, ale dalej to
Ja
Yo! I Jester moment?
Ale tylko Luna skipnęła, więc możliwe, że ona nie była rzeczywiście impostorem.
Co to za logika? A bo on jest prosekutorem, tak? Tak on się tym wydał, czy co? Ewentualnie może imitator jest, dlatego tak to powiedział? Nie, nie wiem. Dobra, ale w sumie co mi obchodzi jego rola, jak ja jestem jakimś gównem. Gdzie zrobić zadanko, bo tu jeszcze no znowu praktycznie 25 sekund nie minęło. Prawie...
Niepotrzebnie zgłaszałeś, Blaki, niepotrzebnie zgłaszałeś.
A czekaj, kto był ze mną na butli? Kto był ze mną na butli?
Ej, skipnijmy, bo ja wiem, co się stało, ale nie mogę powiedzieć, po prostu skipnijmy.
Dobra,
Aha.
Mamy jednego po prostu mniej, no to nieważne.
Chciałbym powiedzieć jedną rzecz. Ja w poprzedniej widziałem, kto ogólnie w reaktorze i to
Dobra,
No to powiedz.
A możemy
Do Kabinetu ogólnie, go swaperem.
Aha.
Okej, no to git.
A.
Aha.
No to git, bo ja byłem zahipotyzowany.
Dobra, wiecie co? Wiecie co, bo no mi śmierdziała Luna ze względu na to, że po prostu już któryś raz ją widziałam w takich rzeczach moich, co mam. No teraz nie mam pojęcia kto, nie?
Mamy jednego impostora, prawdopodobnie, jeżeli dwóch zostało.
No teraz szeryf zabił.
Nie szeryf, nie szeryf, nie szeryf.
A, no to jak nie szeryf, no to jakaś inna rola, ale...
No.
Ja próbowałem Eybiego też swapem od kilku.
O?
Uhu.
Aha, dobra, swaper, no, że swaper, że swaper.
Aha, dobra, ja I vote Luna. Dla bezpieczeństwa.
Nexe też mi trochę śmierdzi, ale nie wiem.
Nie, dla bezpieczeństwa, dla bezpieczeństwa.
Ja dałam na Nexę.
Forteller musi być.
Ja bym dała na Nexę, jeżeli chcemy kogoś walić, bo...
Nie no, ja jestem przykładnym crewmate'em. O <laughs> Nie wierzę, że to przeszło.
Czasu brakło, nie? Ale i Nexe.
O, no powodzenia, kretyni.
XD.
Ja p***le. Mistrzowie intelektu widzę dzisiaj. A to niby ja jestem k***a za glorb. Czy oni naprawdę p***ali dlatego, bo ja naciskałem, żeby osobę, która jest podejrzana od pierwszej rundy? Nie no, ona wcale impostorem nie była, to przecież 0% tego, nie?
Dobra, bo musimy kogoś...
No musimy.
Martwi mnie ten forteller, który gdzieś jeszcze istnieje.
Czyżby Patmas był fortelerem?
Nie.
Przepraszam, ale Nawci nie podejrzewam. Ja też nie jestem.
Czemu mnie nie podejrzewasz?
Bo jest głupia.
<laughs> Chyba ty.
A to dzięki, diabeł, to komplement akurat.
No nie, no dobra, ale musimy Lunę wywalić w takim rozrachunku.
No ja bym wywaliła Lunę, no.
Wydaje mi się, że zostały tylko jako...
To jest któryś raz, kiedy pokazuje mi Lunę, nie?
A jeżeli impostor zginął wcześniej, drugim impostorem była osoba, którą zajął się Blaki i został tylko Forteller?
Strzelaj, Forteller!
Ja zagłosowałam na Lunę.
Nie zastanawiam, czy to nie jest duo w ogóle Nawcia Diabeł, bo teraz razem biegliście
Tak, tak,
Nie.
Foteler, też strzelaj w tych...
Ja robiłam To jest któryś raz, kiedy pokazuję Lunę, nie?
Głąba! Nawcia z tą.
Dawaj, Luna.
No i koniec gry. No niestety fotel nie strzeli. Straszne, straszne się wylosowało.
Wiesz, że ty diabeł nie powinieneś jej wyrzucić, bo przez to przegrałeś.
A właśnie nie wiedziałem. Właśnie nie byłem pewny. Myślałem, że zostanę jako ja.
Ale on nie ma obserwa, więc by musiał trafiać, wiesz.
Chciałby trafić, no.
Ja wiem, ale to dlatego, że my się wywaliliśmy z ról. Ty się na mnie wywaliłeś i on się domyślił, że ja jestem weteranem.
Zostawię. Daj Warloczka, o, przyda, o, spocony, o, ale spocony Warlock, mój Boże. Robimy taska. Mam jeszcze dispersa, można go w końcu spróbować użyć. To był dźwięk jak coś robienia tego, dobra, troszeczkę z tego dostałem, ale to jest nieistotne. Cześć tajemniczy, witam wszystkich. No i co? Gówno, nie? Dużo ludzi tu przebiega. Jakby wszystko jest... Czemu to jest wyłączone? A ludzie się boją, dziwne.
Tak jak mówię, no ja nie zabijam.
Już mogliście dać naprawić te światła.
O!
My bad. Dobra.
Bomba
Już naprawialiśmy, już naprawialiśmy.
Ale się mniejsze LOT zrobiło.
Ej, dobra, dajcie mi powiedzieć. Chodziłem do
Jak to się stało, że trzy fragi ja nie zabiłem?
I potem na skanie Co masz do powiedzenia, Troy?
Lowersi musieli umrzeć.
Nie chciałem z tobą iść do
No dobra, ale teraz leży ciało
A gdzie ciało? Gdzie ciało?
Na skanie.
Jedno na skanie, a jedno tam ciało jest czy więcej?
Jedno tylko.
Dobra, bo ja generalnie, ja mogę wyklirować spod drzwi dużo ludzi, bo tam się zbieraliśmy.
Ja widziałam diabeła i ciebie.
Jak coś jeszcze ciekawi mnie, ciekawi mnie jeszcze mangetsowy ród.
Mocne.
Na początku poszedłem do admina i zauważyłem, że dwie osoby nie żyją na Vitalsach i poszedłem w górę naprawić światło, bo było zgaszone. I jakoś tam.
no to Od strony szedłeś.
To kiedy były? A,
dobra, dziwne.
Wydaje mi się, że mało będziemy wiedzieli teraz.
Nie no, chyba jeszcze skip, nie? Ale Mangetsu, Susimo.
No dobra,
w sensie sus za movement, tak?
Tak.
W tym sensie, okej.
Dobra, luz.
Aha.
O, jasniczem!
O!
Niczym, ja spierdoliłem.
Pozbył się 60.
Pewnie Patmas był.
Agresywnie.
Nie byłem.
A.
To zaraz się dowiemy.
Kto wyleciał? Dobra, ty, ułatwiają nam robotę. Po robocie pogadamy o robocie. Kamilek? Katon? Katon lubi tak. Cześć Blaki, cześć Diabeł, witam. Cześć IB. Ja jakby poczekam, bo tasków nie ma jakoś super mega dużo. Z tego co widzę, to jest na razie chill. Witam panie obliczalny. Chodź ze mną obliczalny. O, ma tarczę. O niedobrze. Ojojoj, bardzo niedobrze. I tutaj się pojawiły pierwsze kłopoty, ale nie koniecznie, ponieważ w tym miejscu możliwe, że zabiłem medyka. Czekajcie, tylko wszyscy, tepnę wszystkich na wenta.
Chodź na dół na chwilę.
Żeby na pewno nikt jeszcze tych kompsów nie naprawił. O, witam. I teraz ja myślę, że już obliczalnego będę w stanie walnąć, bo chyba ten medyk umarł.
Już chciałem zgłaszać, wiem gdzie jest drugie ciało. Ja, o, cztery ciała.
Arsonis? Ja nie wiem, czy się...
Nie, Arsonis nie, Arsonis jak 5 jest, co nie?
za Ogólnie tak, ciało jest na przycisku też jedno. Ciało nafci jest na przycisku.
I pod tym jest też ciało, pod witalsami.
Ktoś mega szybko zabija.
Były dwie osoby, ja z Blackim wszedłem, chyba, tak mi się wydaje, że z Blackim wszedłem. I była sytuacja, że wszedłem pod witalsy, tam się pokazała jakaś osoba, i ciało upadało. Widziałem, jak Blaki pobiegł w lewą stronę, chyba próbował kogoś ginąć i musiał zginąć po lewej stronie zaraz. Jak próbowałem zgłosić ciało, teleportowało nas wtedy na dziury. I cofnąłem się z powrotem do tego Witalsy i zgłosiłem ciało.
Jakiś Juggernaut albo Werewolf dupcy są dwa fragi co rundę?
Ale nie mam pojęcia, to była bardzo dziwna runda.
Znaczy po lewej stronie nikogo nie widziałem, ani nikt, że nie chodził, ani że ciało nie
No przez te komsy i ten teleport na strasznie pomieszało.
Czy wydaje mi się, że to może być Bulwa, Diabeł lub Legion.
To tak, powiem tak.
Nexe, wydaje mi się, że byli gitami.
Ja mam double shota.
Co do Bulwy, to biegłem z nim przez laba, w specimenie się rozdzieliliśmy, bo nas teleportowało, mnie teleportowało praktycznie pod komsy, to je naprawiłem od razu.
Wiem,
Wcześniej Bulwa biegał z Blackim, więc raczej to żaden z nas.
Kogo, nie wiem kogo.
Dobra, no zagłosuj cokolwiek.
<laughs> Ale wołty! Obliczalny jest clear jak coś.
No obliczalny jest clear.
Nexe raczej też.
Czekaj, co musimy zrobić, żeby wygrać tą grę? Bo się nie skupiłem. Nie za wiele. Przeżyć? Przez chwilę? Ale dwa wenty obok się postawiłem. Bang!
Dobrze!
Ja kurde, Nexe to się nie spodziewałem. Tyle razy obok niego przeszedłem.
No, leciutko pokminiłem tu. Dispers wydaje mi się, że tak ugrał. No, i tak już gry mogą wyglądać, nie?